Długo mnie nie było, więc chciałbym się wytłumaczyć z mojej nieobecności. A więc szkoła, głównie szkoła oraz wypalenie się poszczególne. Też nie chcę zrobić takiego krótkiego materiału o tym, co ja robiłem podczas tego, tylko żeby też po prostu nagrać odcinek z Fortnite, ale no, więc możecie zostawić suba oraz łapkę w górę na kanale, jeśli po prostu chcecie więcej takich odcinków, więcej odcinków ogólnie. I co, no my lecimy z odcinkiem. Dzisiaj gramy Fortnite. Długo mnie nie było, więc zagramy Fortnite. Wy zostawcie łapeczkę w górę oraz suba, jak mówiłem na wstępie, no i też sorry za tą nieobecność, też mówiłem na wstępie o tym. No i co, nowy sezon, ja od tamtego sezonu nic nie nagrywałem. Takich bardziej formalności to wróciłem K7 i tylko tyle. Oj, lekkie lagi, bo gry nie włączyłem sporo. Dziś postaram zrobić wina, a raczej wypadałoby zrobić wina, ponieważ nie nagrywałem dużo odcinków. Już nie wiem, co mówić dokładnie, bo już zapomniałem, jak się robić ten kanał. No. Wrócić sobie słuchawki lekko, bo przeszkadza. Dobra. Leci jakiś typu. Budowanie w końcu też wróciło, więc można coś nagrać ciekawego. Zobaczyć, jak to się wszystko pozmieniało u mnie, ten skill, to wszystko, znaczy skill. Skilla to i tak nie mam, ale no. Może zajmę to pierwsze miejsce. No i obym zajął, no. Lekkie lagi odczuwam. Trudno, trzeba jakoś nagrać ten odcinek. Tam już jest typ, czy on mnie zauważył? Nie, tu jest typ. Ale mam aima. Nice, no. Nie wiem, czemu nie strzelam od razu, nie wiem. Drewniany jaki jestem. A co ja odwalam? Nie no, ja pierdzielę. A, ty tu jesteś, mordo. Tak. Dobra, wezmę sobie tanki. Bomby. Pompę. To. Trzeba jakoś wejść. Dobra, mam wyjście. Kuźwa. Wezmę sobie auto. O, typy tu są, więc git. O, i biała bohaterka. Ej, mordo. Dobra, póki co to dwa fragi, nie jest aż tak źle. Mam mało mac strasznie. Jakoś tylko bardzo nie zmienię. Bo ja w ogóle nie mam macu już.
Co odwalam? Dobra, uf, leży. Ja nie wiem, co już odwalam totalnie. A, jeszcze się oddaliłem od strefy, nie no, zajebiście. Dobra, mam auto. Radia. Nie wiem, jak ten winek siądzie, to naprawdę będzie dość git. Postaram się zrobić dużo gierek, żeby po prostu zrekompensować ten brak filmów. To jest typ gdzieś. Wejdę kuchnią. Zrobię sobie nawet mgiełkę jak coś. Pobawimy się lekko w bośnie. Śmieć nie wyjdzie. Bo umrze. Chociaż może już wyjdzie zaraz. Dobra, leży. Okej, 5 fragów, nieźle. Też jakiś skill jest. Nieźle. Dobra, marsiki. Dobra, skrzynka, ryzykuję. O, chłop gdzieś idzie. A, tu jest. Ej! Kuźwa! Dobra, lekko ucieknę, bo mnie trafił. Dobra, ulecz dupę, kurwa. Dobra, uff! Już myślałem, że zdedam. Może i fartownie, ale radę dałem. 2 HP. 6 fragów. Widać, że się u mnie zmieniło trochę z tym grami. Że już casual lepiej gram. Może za niedługo nawet będą odcinki z aren. No, może kiedyś. O, aż 108 maców zdobyłem, więc spoko. Tutaj sobie macko zbieram, bo mam w sumie co robić. Tam jest sterowiec, może pójdę na sterowiec. Nie wiem, jak inny ksiądze będzie naprawdę przyjemnie. Oczywiście to nie jest niemożliwe, bo no dobrze mi idzie. Bo nie grałem dużo w Fortnite, a tak to weszłem niedawno, przypomniałem sobie taki jeden streamer, na którym zrobiłem wina, no i dobra, to przepraszam, jak ktoś nie rozumie, ale no też wróciłem z boiska przed chwilą. O, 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 typo, a ja go szczubu pierdzielę.
Fajnie, stary. Leżysz! A. I co, i co, i co ty chcesz pokazać? Jezu! <coughs> No. Więc tak wyglądają dzisiaj casuale, że każdy normalnie się klepie z każdym. Możesz se. Dobra, nieźle. 9 fragów póki co, znaczy niektóre z czołgu, niektóre tak o. O, MK7. MK7 wezmę. Dobra, gdzie ty jesteś, mordo? Dobra, MK7 najlepsza broń, co może pomarzyć o zabiciu mnie. Nos mnie swędzi, kurde. No. No już mało medgiełki, ja pierdzielę. Dobra. Idziemy. O, akurat gdzieś tu jest typ w pobliżu, to git. A, nie mam koła. Czołg jest nie do strzelania. Idę na niego, bo nie mam po co walać go. Będzie góra? Nie wiem. No tak. Czy nie? Nie wiem, ale sobie wezmę. O! Nie. Możesz sobie pomarzyć. Pierwszy kit. Dobra, wystrzeliłem, nie wiem po co. Ale ja już lepiej pójdę ten do strefy. O ja pierdzielę. No, akurat wykorzystałem na fulla. Dobra, tam są gdzieś typy. A, tam się strzela siódemka, dobra. Nie mam sobie przeszkadzać. 10 fragów. W sumie to jest dobry wynik. Jak na takiego gracza jak ja. Czy dobry, fantastyczny. Gdzie ten typ? O, tam jest ten.
Nie ma za co, panowie. Dobra. Ksiądz winek to będzie git. A w ogóle właśnie zrobię budowanego. Aj, zrąbałem z edytami, ja pierdzielę. Dobra, straciłem trochę macików, ale do odzyskania. No już prawie odzyskałem wszystko. O, auto. Dobra, wezmę na pewno. Czy tam jest jakaś skrzynia? Jest, oczywiście. Dobra, tak. Pompa by się przydała. O, będzie giełka, dobra, jest git. Nie ma tu niczego w głowie, jest jeszcze skrzynka, no tak. Mam wizualizację i nie widzę. Pompa, nie pompa. Dobra, sobie dodam te 10 HP. Nie wiem czemu, ale giga warto wypić zawsze się. Zawsze te 10 może zmienić tę grę. No a ja pierdzielę! Ta opona była dobra. Git. Dobra, 18 typa. No dobra, 17, bo jestem 18. Czołg by się przydał, bo tamten jest był troszeczkę rozwalony. Co ja zrobię? A, bo ja skręcam myszkę. Ja słyszałem, że grać. Mógłbym chodzić, ale to mi jest na rękę. Nie chcę mi się. Skoczę po prostu, tak będzie najlepiej. Dobra, tu sterowiec. Chociaż nie. Chyba go krótkie skrzyżowanie. No, jak tam się nawalają. To nie Crossroads, tak się to nazywa po angielsku? Nie wiem. Dokładnie, wiem, że tam jest typ gdzieś. Zbieg czy mi się zdawało? Mi się zdawało. Ciekawe. A, wiem, dlaczego widziałem strzał, bo tam te klity to z UR są. Siódemki, już nie wiem, czy UR czy siódemki. Ale wiem, że kuźwa tam jest czołg. I ten czołg jakoś muszę przechwycić. Dobra, czołg przechwycę, jestem ten. Zostaw mnie. Nie no, nie mam energii jeszcze. Daj tam spokój. Nie bij mnie.
Należy. Lecę tam do strefa. Znaczy, jestem w dosyć strefie, ale będę musiał jechać tam jeszcze. Znowu mi wciąż ale pomyślałem, że to ci złe na tam siódemkę. Już nie wiem, jak odróżniać tak naprawdę. Dobra. O. Splasha, ja mam fulla. Dobra, jest tylko 9 osób, więc ja. Chyba? No tak. Łapie. Gdzie ja strzelam pytanie? Ja pierdzielę. Ale mi walnął. 180. Ja pierdzielę. Nie mam kewla. A ty ma czołg. O ja pierdolę. Tu, to czy co? Gówno, aj dupa. O Jezu. Ale gówniana sprawa. Dobra, widzowie. Ja się żegnam z wami. Nie.